Naukowo mówiąc, nazywa się to nadrzeczny łęk topolowy <laughs> albo las łęgowy. A tak naprawdę to jest... Jesteśmy w Pomiechówku, dojeżdżamy tutaj kolejką warszawską i idziemy sobie na spacer do prawdziwego lasu, który jest taką naszą podwarszawską dżunglą, można powiedzieć, bo tutaj jest las mieszany, ale większość tutaj jest liściastych roślin i drzew oczywiście. I nie narażamy się na kleszcze i nie narażamy się na to, żeby brodzić po błocie, bo mamy tutaj tak fenomenalną ścieżkę, no taką kładkę. I co najfajniejsze w tym wszystkim, że to ma 10 hektarów. Cóż za fantastyczna wiata edukacyjna. Są grzyby i trujące, i nietrujące. Ten trujący, ten trujący, a to albo smarc, albo piestrzenica kasztanowata. Zgadujemy. Ten prawdziwy, ten prawdziwy. O, rodzina! Cześć. A jeżeli chcesz się poczuć jak ptak, no kret ze skrzydłami to raczej nie ptak, tylko nietoperz. No to ja się poczułem jak nietoperz. Jeżeli chcesz się tak poczuć, to tu jest 200 metrów zawieszonej w drzewach ścieżki. Jak ją nazwać? Ścieżka w koronach drzew. Perła w koronie. O, tak. Tutaj są przeróżne tabliczki. Z tych tabliczek można się dowiedzieć tylu ciekawostek przyrodniczych. Na przykład, czym się różnią pióra półpuchowe od piór puchowych. No czym się różnią? Przyjdźcie i przeczytajcie. <laughs> Jedną z najważniejszych funkcji śpiewu ptaka jest reklama jakości i kondycji owego śpiewającego osobnika. Tego też się tutaj dowiedziałem z tych tabliczek. Czerwieńczyk nieparek. Jumanji, Park Jurajski, Iguazu? Nie! Pomiechówek i przeplatka Aurinia.
W górze ptaki, na dole kajaki. To są uroki odpoczynku nad Wkrą. To teraz prognoza pogody na lato nad Wkrą. Lato będzie sprzyjało kajakom, słuchaniu ptaków, będzie sprzyjało tutejszym lodziarniom i będzie sprzyjać spacerom po lesie. Może trochę padać. Generalnie to będzie w sumie gorąco.
Zanurz się na szlaku Wkry. Poczuj świeżość natury i bliskość przygody. Poznaj zaskakujące Mazowsze. To tylko 50 kilometrów od Warszawy.